Sylwester, ej, ej. Siemano kolano, teraz sylwestrowa noc, teraz każdy bawi się, no bo jest już nowy rok, okej. Ej, co się tutaj dzieje? Wjeżdżam tutaj z bomby, no bo freestyle, ej. Okej, dobra, pomyliłem się, ale trudno, no bo ile pomyłek już było, tak, no naprawdę, powiedzmy sobie przez ten rok, dużo się minęło, ale dużo też jest przed nami też. No bo w maju zacząłem swoją karierę. Zaraz będzie pierwszy rok, okej, ej. Miesiąc później pierwszy film. A potem nowy short. Ej, a teraz tu lecę dalej se. Nie spodziewałem się, że tak właśnie będzie. Ej, zaraz będzie tysiąc subów. Co się tutaj dzieje, ale ej, okej. Ej, ale dobra, o tym tu nie śpiewam. No bo fajerwerki lecą, no ale ej. Dobra, ej, bawić będzie się. Ten, kto się nie bawi, ej, okej. Ten, kto się nie bawi, to Sylwestra, ej. Musi se polecieć i zobaczyć, że jest fajnie. Bo petardy lecą, tak. Każdy bawi się tu z nas. Nowy rok już nastał. dwa, zero, dwa, trzy. dwa, zero, dwa, trzy. Ktoś nas patrzy. Ej, dobra, ej, niektóre rymy były, ale dobra, bo co się tutaj dzieje, ej. Dalej bawię się, trochę chory też jestem, ale trudno, bo lecę dalej też chcę. Ej, no bo sylwestrowy dzień, trochę po tym to nagrywam, ale trudno też. No bo szczęśliwy rok będzie ten, ja już, już to wiem, ja już to wiem. Okej, okay. W tym roku już bijemy tysiąc subów. Będzie tysiąc subów już. Może TikToka otworzę. Będę leciał se. Ej, no i fajnie jest. No bo to w końcu będzie sylwestrowy dzień. W końcu ta sylwestrowa noc jest dwunasta w nocy. Będziemy się bawić. Ej, nic nas nie zaskoczy już, okej. Nie, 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 nie. dwa, zero, dwa, trzy. Ktoś na nas patrzy. Ej. dwa, zero, dwa, trzy, dwa, zero. dwa, zero, dwa, trzy, ej. dwa, zero, dwa, trzy, ej. Ktoś na nas patrzy? Też. Rozpoczynam nowe powroty z nutek. Lecimy. Sylwestrowa noc, sylwestrowy też dzień. Każdy bawi się bardzo świetnie. No bo w końcu naczekaliśmy się ten moment. Teraz każdy bawi się jak tylko może. Więc ej, ty też się baw tak. No i zobaczysz, że będzie fajnie. Ha. No bo będzie fajnie tak naprawdę. Pobawię się chwilę, tak nie zasnąć w ogóle. Ej.
Yy, tak ogólnie. Widzowie, to już jest koniec piosenki, ale chciałbym jeszcze po piosence wam powiedzieć, że no, oby ten rok był ciekawszy, nie? I ogólnie szczęśliwego nowego roku wam życzę. No i żebyśmy się świetnie po prostu bawili, żeby było więcej piosenek. Nara.